Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was na tej naszej pierwszej katechezie z naszego cyklu Bierzmowanie w 10 minut. Akurat w tym tygodniu mieliśmy się spotkać na takiej uroczystej liturgii, gdzie właśnie mieliście wyrazić to pragnienie bycia kandydatami przed Bogiem w obecności Kościoła. Mieliście właśnie powiedzieć tak, że chcę pójść tą drogą, chcę się przygotowywać. Nie możemy tego czynić w ten sposób, który byśmy chcieli, który był przewidziany, ale to nie znaczy, że nie możesz sobie zadać tego pytania w sercu i na nie odpowiedzieć. Kiedy właśnie się zastanawiałem nad tym, takie dwie kwestie mnie poruszyły, że to swoje tak mieliście powiedzieć w obecności Boga i w obecności Kościoła. I o ile co do Boga nie ma wątpliwości, odpowiadamy na Jego wezwanie, to, że tu jesteś, to, że słuchasz tej katechezy, to, że przygotowujesz się do sakramentu bierzmowania, nie jest tylko wypełnieniem jakiejś twojej woli, ale też jest przede wszystkim odpowiedzią na wezwanie Boga. I zastanowiła mnie druga kwestia tej odpowiedzi Kościołowi, że robimy coś wobec Kościoła, robimy coś w obliczu, w obecności Kościoła, Kościoła, którym jesteśmy. I tej kwestii chciałem właśnie poświęcić tą katechezę. To pytanie o Kościół jest istotne z perspektywy tego, co się dzisiaj dzieje. Dochodzą do nas informacje o różnych skandalach z udziałem ludzi Kościoła, o pewnym złu, które się dokonuje przez nich. I to budzi w nas właśnie pytanie, po co mi Kościół? Do jakiego Kościoła ja chcę należeć? Czy ten Kościół jest w ogóle do czegoś potrzebny? Na początku warto zadać sobie pytanie, skąd w ogóle wziął się Kościół? Kto go założył? Jaki jest sens jego istnienia? Bardzo ważne jest pamiętać o tym, że to nie apostołowie, nie Piotr, nie Paweł, nie święty Jan, nie papieże, nie biskupi, nie kardynałowie, czy księża, czy osoby zakonne założyły Kościół. Kościół został założony przez Jezusa Chrystusa. Też nie możemy wybrać jakiegoś jednego momentu z jego życia, w którym możemy powiedzieć, tu w tym miejscu Jezus założył Kościół. Nie. Całe życie, cała misja Jezusa Chrystusa, Jego wcielenie, głoszenie Królestwa Bożego na ziemi, Jego męka, śmierć, zmartwychwstanie, w niebo wstąpienie, dążyły do tego właśnie, aby powstał Kościół. Kościół, który tu na ziemi jest rzeczywistością czasową, która ma nas prowadzić do spotkania z Bogiem wieczności. Dla ułatwienia możemy wymienić kilka elementów, które mogą świadczyć właśnie o tym zamiarze Chrystusa. Pierwszym jest powołanie 12, gdzie Chrystus właśnie gromadzi tą pierwszą wspólnotę.
Dalej jest właśnie podkreślenie prymatu Piotra, kiedy Jezus mówi: ty jesteś skała, na tej skale zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Kolejnym takim ważnym elementem świadczącym o tym, że Chrystus chciał założyć Kościół, jest ostatnia wieczerza, gdzie zgromadził On swoich uczniów i dał im swoje ciało i swoją krew, aby tym mogli się posilać, aby to było tym paliwem napędowym właśnie dla Kościoła. Kościół nie ma sensu bez Eucharystii, a Eucharystię mamy właśnie tylko w Kościele. Kolejnym takim ważnym elementem jest nakaz misyjny, kiedy Chrystus po swoim zmartwychwstaniu spotyka się z uczniami i potem na chwilę przed wstąpieniem do nieba mówi do nich: idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Dosłownie w greckim oryginale znajdzie tam: idźcie i czyńcie uczniów. Idźcie i czyńcie tych, którzy będą właśnie uczniami Jezusa Chrystusa, którzy będą tworzyć wspólnotę zgromadzoną wokół Niego. I ostatnim takim ważnym elementem, który gdzieś też dotyczy Was bezpośrednio, jest zesłanie Ducha Świętego. Kiedy to na apostołów, na uczniów zgromadzonych właśnie w wieczerniku, wstąpił Duch Święty i dał im tą moc, aby mogli pójść do drugiego człowieka, aby mogli przezwyciężyć swój lęk, aby mogli przezwyciężyć swoje obawy i czynić właśnie wolę Bożą, aby właśnie ten Kościół się rozrastał, aby kontynuować misję Jezusa Chrystusa. To, że w dzisiejszych czasach tak ciężko nam przyjąć jest rzeczywistość Kościoła, może wynikać z tego, że nie mamy tej świadomości jego boskiego pochodzenia. Nie mamy tej świadomości, że to właśnie Chrystus leży u początku Kościoła. Mamy jakieś wdrukowane swoje teorie, że Kościół jest tworem ludzkim, że jest to tylko instytucja, a brakuje nam właśnie tej świadomości odniesienia do Jezusa Chrystusa. Bardzo ważne jest też spojrzeć, co Pismo Święte mówi na temat Kościoła. Na potrzeby tej katechezy wybrałem trzy takie obrazy, które bym chciał, żebyście zapamiętali właśnie, co mówi Słowo Boże o Kościele. Pierwszym takim obrazem jest krzew winny. Sam Jezus mówi w Ewangelii o sobie: ja jestem krzewem winnym, a wy latoroślami. Ta latorośl, która nie jest wszczepiona w Jezusa Chrystusa i nie przynosi owoców, będzie odrzucona. To tylko w Chrystusie Kościół, kiedy jest wszczepiony jako właśnie te winne latorośle, te winne gałązki, to z niego może czerpać siłę. Drugim takim ważnym obrazem mówiącym właśnie o Kościele jest obraz żywej budowli. Mówi o tym święty Paweł w liście do Efezjan, mówi o tym święty Piotr w swoim liście, że jesteśmy budowlą zbudowaną z żywych kamieni, gdzie fundamentem jest Jezus Chrystus. Że On jest właśnie tą skałą, na której my jesteśmy zbudowani i każdy z nas ma swoje miejsce w Kościele. Każdy z nas jest tym kamieniem ułożonym w odpowiednim miejscu, aby ten Kościół mógł trwać, aby ten Kościół mógł funkcjonować, mógł spełniać swoją misję. Natomiast tym trzecim ważnym obrazem mówiącym nam o rzeczywistości Kościoła jest obraz mistycznego ciała Chrystusa.
gdzie Chrystus jest właśnie głową Kościoła, a my jesteśmy poszczególnymi członkami, tak jak poszczególne członki ciała spełniają swoją rolę, mają swoje zadanie, to nie funkcjonują same. Odcięta ręka jest martwa, nic nie może sama zrobić. Ale kiedy właśnie trwamy jako jedność w Kościele, wtedy możemy wypełniać wolę Bożą. Bardzo ważne jest też zadać sobie pytanie, dlaczego Kościół jest święty. Szczególnie w perspektywie tych wszystkich skandali, o jakich słyszymy, że tyle zła gdzieś się wydarzyło za pośrednictwem ludzi Kościoła. Ale Kościół nie jest święty dlatego, że poszczególni członkowie są nieskazitelni i jak tylko ktoś trafi się zły, to od razu to przekreśla. Są trzy powody, dla których mówimy, że Kościół jest rzeczywistością świętą. Pierwszy powód, dla którego możemy mówić, że Kościół jest święty, to to dlatego, że założył go Jezus Chrystus. Że właśnie tak jak wspomniałem, u podstaw Kościoła, u jego początków stoi osoba Boga, Jezusa Chrystusa. Stało się to z Jego zamiaru, z Jego woli i Jego mocą Kościół jest dalej właśnie utwierdzany. Drugim powodem, dla którego możemy mówić, że Kościół jest święty, to to, że tworzy on wspólnotę z Bogiem. Że każdy z nas jest powołany do tego, aby tworzyć relacje właśnie z Bogiem w Jezusie Chrystusie. Będąc właśnie wspólnotą, której celem jest nie tylko bycie razem tu na ziemi. Naszym głównym celem jest właśnie tworzyć tą relację z Bogiem, która finalnie skończy się tym, że będziemy właśnie przebywać z Nim w wieczności, będziemy mogli wpatrywać się w Niego twarzą w twarz. I trzecim powodem, dla którego wiem, że Kościół jest święty, jest taki, że posiada on pełnię instrumentów zbawczych. Posiada on pełnię instrumentów uświęcających człowieka. Przede wszystkim są to sakramenty, które są widzialnymi znakami niewidzialnej łaski. I właśnie te sakramenty, które mamy w Kościele, one pozwalają nam właśnie stawać się coraz lepszymi. Kiedyś zapytano świętą Matkę Teresę z Kalkuty, co należałoby zmienić, żeby poprawić Kościół, żeby Kościół stawać się lepszy. Święta Matka Teresa z taką swoją wrodzoną łagodnością powiedziała, że zmianie muszę ulec ja i ty. Że jeżeli chcemy, żeby Kościół się zmieniał, to przede wszystkim, że zacząć od siebie, od pracy właśnie z własnym sumieniem, od tego, aby właśnie samemu stawać się lepszym. Jak reagować na grzechy Kościoła pokazał nam sam Chrystus. W tym tygodniu w liturgii Kościoła podczas Eucharystii czytaliśmy fragmenty z Ewangelii Łukasza i dzień po dniu właśnie widzieliśmy reakcję Jezusa na odrzucenie przez ludzi, na to, że ludzie nie wybierają Boga, tylko idą własną drogą. Pierwszą tą sceną było, kiedy Jezus zapłakał nad Jerozolimą. Widząc miasto z daleka, odczuł głęboki smutek, dlatego że nie przyjęli Boga. Drugą sceną, która pokazuje nam reakcję Jezusa na grzech człowieka, jest wygnanie kupców ze świątyni.
Kiedy wzbudził w nim się pewien słuszny gniew, aby przywrócić należne miejsce Bogu, aby przywrócić należną cześć świątyni, która została w ten sposób gdzieś właśnie dotknięta pewnym złem. Te dwie sceny czytane gdzieś razem pokazują nam, jaka powinna być nasza reakcja na grzech drugiego człowieka, że przede wszystkim powinien budzić w nas się pewnego rodzaju smutek i żal z tego powodu, że ktoś odrzuca miłość Boga, że ktoś postanawia iść własną drogą i w ten sposób czynić zło drugiemu człowiekowi. I dopiero kiedy wzbudzi w nas się miłość do grzesznika, to można w nas budzić się słuszny gniew, który jest skierowany wobec grzechu, wobec tego zła, które zostało popełnione. I to nas wtedy motywuje do tego, aby właśnie zmieniać Kościół, zaczynając od siebie. Żebym ja tak nie robił, żebym ja nie wchodził w to samo bagno, w które ktoś wszedł. Moi drodzy, zapraszam Was teraz, abyśmy wysłuchali krótkie świadectwo Dominiki, która podzieli się z nami swoim doświadczeniem Kościoła, powie nam, dlaczego ona trwa w Kościele, czym jest dla niej Kościół i co ona z Kościoła czerpie. Posłuchajmy.
Cześć, mam na imię Dominika. Chciałabym Wam opowiedzieć parę słów o tym, dlaczego Kościół. Teraz bardzo dużo afer nas dotyka. Czy to kwestia pedofilii, czy jakichś innych zaniedbań Kościoła. I to nie znaczy, że jestem za tym, żeby takie rzeczy się działy, wręcz przeciwnie. Uważam, że każdy grzech, a więcej każde zło, każde przekroczenie prawa jest karalne po prostu. I tutaj bez różnicy, kto to robi. To jedna rzecz. Druga rzecz, dlaczego Kościół? Mimo to, dlaczego Kościół? Dlatego, że nie ma życia poza Kościołem. W tym sensie możemy się modlić w lesie, możemy się modlić w domu, ale tam nie ma sakramentów. Nie ma Chrystusa, który jest żywy i obecny, a tylko w Najświętszym Sakramencie jest, tylko w Eucharystii jest. I nie znajdę tego nigdzie indziej. Dlaczego Kościół? Też dlatego, że jest to wspólnota ludzi. I czasami, kiedy ja mam krach i mam kryzys, to wiem, że są ludzie, którzy są moimi plecami. Mam przyjaciół, do których mogę zadzwonić, którzy nie naprawią moich problemów, ale którzy będą chociażby się za mnie modlić. Dlatego Kościół, bo wtedy człowiek nie jest sam po prostu.
Moi drodzy, tak jak powiedziałem na pierwszych naszych spotkaniach, chciałbym, żeby te katechezy były pewnym dialogiem, żeby też one mogły nieść odpowiedzi na wasze pytania. Dlatego jeżeli rodzą się w was jakieś pytania przez tą katechezę, czy jakieś pytania w związku z przeżywaniem waszej wiary, to możecie je również wysyłać na maila, którego macie w opisie pod filmem. Oprócz tych pytań, na które chciałbym, żebyście odpowiedzieli, możecie tam również wysyłać swoje pytania, do których będę chciał się odnieść właśnie na końcu każdej katechezy. Jeżeli będzie tych pytań bardzo dużo, wtedy utworzymy jakąś osobną serię takiego naszego bierzmanckiego Q&A, aby te spotkania mogły też trafiać do waszego życia, aby te spotkania mogły was ubogacać.
Tymczasem nie zapomnijcie zostawić suba, kliknijcie dzwoneczek, abyście nie przegapili kolejnych katechez. Do zobaczenia, z Bogiem, cześć.